No i niestety ta paskudna zima wróciła. Biało się zrobiło na Pomorzu, a ja miałem bardzo ciekawą misję do wykonania. Na koniec tygodnia szykowała się prawdziwa bomba. A pogoda jest tak paskudna w tym momencie, że to jest nie do opisania. Co z tą bombą? Na koniec tygodnia szykowało się po prostu coś niesamowitego. Po ostatnim filmie w komentarzach odezwała się do mnie jedna osoba, a później na priv. O co chodzi? Chodzi o to, że babcia tego widza wspominała przez wiele lat, że ojciec tej kobiety w czasie wojny, y, uciekając przed Niemcami, właściwie były przeszukania we w wiosce i ludzie te cenniejsze przedmioty, które mieli, to albo zakopywali, albo wyrzucali je do wody. I tutaj taka spontaniczna podobno była decyzja o wyrzuceniu złotego, pięknego, dużego sygnetu. I teraz trudno określić, czy to było dokładnie jezioro, czy to był stawek, ponieważ w tej okolicy jest i stawek, i jezioro. I tutaj są jakby sprzeczne informacje. No, może nie tyle sprzeczne informacje, co ciężko jest dokładnie stwierdzić, więc będę musiał przeszukać i stawek, i w tym jeziorze. No już dałem znać tym ludziom, że jeżeli chodzi o jezioro, jeżeli jest to jezioro, w którym kąpią się ludzie, to też najprawdopodobniej byli już tam detektoryści, którzy no mogli przypadkowo natrafić na ten sygnet i wtedy to już niestety musztarda po obiedzie, ale jeżeli jest to ten stawek, to jest spora szansa, że nikt tam nie szukał i będę musiał tam pojechać to sprawdzić. Webasto odpaliłem, bo zrobiło się tak zimno, że to jest po prostu bez sensu. Jestem nad jeziorem Wyspowo, za chwilę was tam zaprowadzę, zobaczymy, jak wygląda jezioro. Wygląda <laughs> jak jezioro, ale najprawdopodobniej jest skute lodem i poszukiwań żadnych nie da rady dzisiaj. Jedyna możliwość to poszukiwania magnesem neodymowym w jakimś właśnie na przykład stawku. No ale woda w stawku też zamarza, więc muszę liczyć na, na to, że po prostu w przyszłym tygodniu lub na dniach stopi się ten śnieg i będę mógł przeprowadzić te poszukiwania. Jeszcze nawiążę kontakt z tym widzem i wyciągnę jak najwięcej informacji, bo temat jest mocno inspirujący. Huczy jak jakaś stara lokomotywa, ale lubię robić takie akcje, że trochę specjalnie wymarznę i tak przyjemnie wrócić do tego nagrzanego samochodu. No Webasto naprawdę daje radę. W takim małym samochodzie, no to chwila, moment i jest po około dwudziestu stopni. No i oczywiście nie zamknę tych poszukiwań w ciągu jednego dnia. No chyba że znajdę. Kurde, niby zamarznięte, ale widzę, że nie wszędzie. Pewnie gdybym tutaj wlazł w oderkach, sitem popukał, to dałoby radę szukać, ale to jest jezioro, w którym ja mam małe szanse znaleźć coś ciekawego.
Stwierdziłem, że skoro jeszcze nie jest ciemno i że całkowicie jeziora nie pozamarzały, to skoczę jednak i jakieś poszukiwania uskutecznię. Żarnowiec. Ja jeszcze dzisiaj nic nie jadłem, dlatego wciągnę szybko śmietanę trzydziestkę. Tak to jest na keto. Mały tutaj wiejski sklepik. Ciekawe w jakiej cenie. No tak sobie bym powiedział. Pięć złociszy. A to już jest nowy dzień i witam was serdecznie. Zobaczcie, jak wygląda droga, którą jadę. Ja już tracę poczucie, czy ja jadę drogą, czy nie, bo tu praktycznie nic nie widać. A jak za chwilę mnie tutaj zaspa złapie, to żebym tutaj nie utknął. Jadę nad jezioro Otalżyno. Jeśli się nie da nawet poszukiwać, bo takie duże prawdopodobieństwo jest, to przynajmniej sobie będę miał taki zimowy van life. Tam na dole jest szczególne dla mnie miejsce. Znalazłem pierwszy złoty łańcuch w swoim życiu. Właśnie tam. Nie mogę tam zjechać, dlatego że jest nieodśnieżone i dosyć stromy podjazd, więc nie ryzykuję. Jakieś sto dwieście metrów dalej jest drugie kąpielisko. Cały czas chce mi się działać, coś robić i ja sobie odpowiedziałem na jedno ważne, ale to bardzo ważne pytanie. Po co mi właściwie nowy bus? Po co mi budować nowego kampera? Czy jest mi potrzebny większy od Vito? No mózg podpowiada, że nie. Rozum podpowiada, że nie. Ale serce mówi, no wielu rzeczy nie potrzebujesz, a masz. No i wychodzi mi na to, że najbardziej zależy mi w tym wszystkim, żeby znowu przeżyć tę przygodę z tą budową.
Tworzenie wizji w głowie, przenoszenie to na kartkę, później już budowanie w środku. W przypadku takiego busa to jest dużo większe przedsięwzięcie, to są też znacznie większe koszty. I ja już teraz podjąłem próby znalezienia, no nie tyle sponsorów, tylko co firmy, które zechciałyby współpracować. Ja nie mówię nawet o tym, żeby mi swoje produkty udostępniali. Odezwałem się do kilku firm, z jedną już jestem na bardzo zaawansowanym etapie rozmów, która przygotuje mi ofertę trzydzieści pięć, trzydzieści pięć procent rabatu na cały zestaw elektryczny, który zamówię. A co za tym idzie? No nie będę w stanie trzymać jeszcze Vito, więc najprawdopodobniej pójdzie na sprzedaż po prostu. Trochę mi żal. Dużo serca, dużo pracy włożone w ten samochód. Bardzo wiele rzeczy powymienianych. No ale takie jest życie. Kto stoi w miejscu, ten się cofa. Po drodze pojadę nad Jezioro Żarnowieckie, zobaczę, czy tam się, tam się da kopać. Bo jeżeli tak, no to wybieram Żarnowiec. Właśnie skończyłem rozmawiać z panią, która zaprosiła mnie na te poszukiwania sygnetu, tej pamiątki rodzinnej, którą właśnie przed Niemcami, jak wspominałem, dziadek tej pani wyrzucił do stawku lub do jeziora. I to będę musiał określić, jak już przekazałem. Jest duże prawdopodobieństwo, że jeżeli jezioro i kąpielisko, no to nie ma tam już czego szukać, bo no te poszukiwania w jeziorach, w wodach w Polsce są dosyć popularne teraz i sami wiecie. Ale oczywiście nie rezygnuję, spróbuję. Czekam w tym momencie, aż przyjdą roztopy. No na dzień dzisiejszy jest to niemożliwe. Każde jezioro będzie zamarznięte. Szkoda drogi. Trzeba poczekać, uzbroić się w cierpliwość, ale temat na pewno dobry. A teraz zabieram się za gotowanko. Zatrzymałem się na takim tutaj parkingu, a po to właśnie, żeby sobie przygotować jedzenie. I wtedy dalej ruszam nad Jezioro Żarnowieckie. I dokopywać się do tych garów. Tu jest patalajda.
Ja prawie jak Makłowicz w terenie. Co to jest za jedzenie? Jest to ketogeniczne spaghetti, czyli mięso wieprzowe z łopatki wieprzowej, yy, passata z pomidorów i makaron koniak. Wszystko kupione w Biedronce. I to da mi zastrzyk mocy na cały dzisiejszy dzień. Szybka szamka i lecę nad Żarnowieckie. Wszystko ładnie wciągnąłem, więc mogę iść na dwór. <laughs> Że tak powiem, jeszcze śmietanka na podbicie tłuszczyku. Polatałem tym dronem, ale się trochę boję, bo moja jedynka ostatnio skończyła żywot. Co prawda odzyskałem z osiemdziesiąt procent wartości tego drona, bo sprzedałem. Ktoś go wziął na części, tam była tylko taśma do wymiany bodajże, ale wolałem się już w to nie bawić. Jak wpadł w gołębie. Tutaj co prawda ptaków nie ma, ale jest pełno gałązek i łatwo zahaczyć, bo tak delikatnie na wietrze on sobie pofaluje, złapie skrzydełkiem, zleci i w ten sposób można stracić kasę. No i nie myliłem się. Tutaj poszukiwania są jak najbardziej możliwe. Woda stojąca, zero wiatru i około cztery i pół stopnia na plusie. Także warunki lepsze nie będą, jeżeli chodzi o luty. Spójrzcie. Tak wygląda jezioro Żarnowieckie o tej porze. No idealnie, woda stoi jak w stawku. I był spory odpływ. Mega spory odpływ. Płytko. Dobra, od razu lecę po sprzęt i do wody. Na rękawica, trochę mało. Sucha torba, bo długo nie poszukiwałem. I woderki. Szybko się wbijam. O, jeszcze magnes neodymowy. Ale magnesem rzucać nie będę. Coś mu się stało? Hmm. Czysty, prawie nówka.
Chociaż szanse na znalezienie tutaj czegokolwiek są niewielkie, bo ja tutaj mnóstwo razy szukałem, nie licząc też innych poszukiwaczy, ale sama przyjemność z tego, że jest miejsce, gdzie da się poszukiwać, jest satysfakcjonujące. Rękawice i nie będę nagrywał każdego sygnału, bo nie mam mm, tego mocowania na głowę, więc po prostu coś ciekawszego, wyciągam kamerę z woderów i pokazuję. Ale pogoda się zrobiła, bajeczka. Coś pięknego. piętnaście procent baterii, idę podłączyć kamerkę do samochodu i już nie będę pokazywał tego, co w wodzie. Następne ujęcie w samochodzie i lecimy na zachód słońca. Kamerka się poładuje, a ja idę szukać do wody. A to, co znajdę, to po prostu pokażę w podsumowaniu takim zbiorczym, jeżeli cokolwiek znajdę. Na razie jest tam cisza. Ja nagrywam sobie telefonem jednak. Zobaczcie, jak tutaj linia brzegowa zostawiła te patyczki. Mamy tutaj z półtora metra na pewno odpływu. I o tyle mogę po prostu wejść głębiej. Fal nie ma, więc tak zrobię. Podjechałem na południowy brzeg Jeziora Żarnowieckiego. To jest cudowne miejsce na van life. Bardzo dużo ludzi tutaj w, w trakcie sezonu stawia swoje kampery. Zimą też jest swój rok. O, łabędzie podpływają, liczą na chlebeła, ale nie poczęstuję, nie mam. Na keto nie jem pieczywa. Nie wiem, czy jak wyczekam do zachodu słońca, to akurat to słońce będzie wystawało poza chmury. Idę sobie zrobić kawusie, odpalę Webasto i zacznę montować już ten film, żeby nie tracić czasu, bo do zachodu zostało jeszcze godzina półtorej.
Webasto się rozdmuchało, ale zaczyna śmierdzieć, bo ściągnąłem buty mokre i teraz mi tutaj taką gumą cuchnie. Dobra, zabieram się za kawusie. A dzisiaj jeszcze nie piłem w sumie. Ua! Szybko, szybko i tak to jest. Dobrze, że ciepło się zrobiło. Słoneczko bardzo ładnie wygląda przez tą szybę. Zrobiło się już tak fajnie pomarańczowo, ale to jeszcze nie jest to. Nie, jak to było? Tak, tak, nie tak. Cyk. Woda. Kawusia zaraz będzie, a w tle sobie oglądam mój ulubiony vlog vanlife'owy.
Cześć, witajcie serdecznie w nowym vlogu i w nowym dniu.
Podróżowanie przez V.
Jesteśmy w okolicach Lizbony.
Pozdrawiam Kasia i Łukasz.
Tutaj przyjechaliśmy po przekroczeniu granicy i dzisiaj zaczynamy vlog i dzień od prania. Jesteśmy już zaparkowani właśnie blisko pralni.
Taki widok z samochodu. Przecież to jest czysta bajeczka.
Mega cieszę.
Łup, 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 łup. Wszędzie przyjadą trzodę robić, no.
I kończymy fruwanie. Słońce już zaszło, ja zabieram się za montaż tego odcinka. W następnym mam nadzieję, że będzie już pokazana próba podjęcia znalezienia tej zguby, tego złotego sygnetu, którego będę szukał dla Agaty. Tymczasem ten odcinek dobiegł końca. Ja Was proszę oczywiście o zostawienie łapki w górę, po to, żeby zasięgi oczywiście poszły jak najmocniej do góry. Piszcie komentarze i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku.